Dla ciebie jest to powrót w sumie na stare śmieci. Jak się Polonia podoba po tym, jak czas spędzałeś w Warcie Poznań w pierwszej lidze?
Na pewno jest miło wrócić do klubu, w którym się spędziło trochę czasu i naprawdę fajnie się tutaj czuję.
Jak oceniasz swój pobyt w Warcie Poznań? Czego się nauczyłeś w Wielkopolsce?
Czego? No na pewno poszedłem tam po to, żeby sobie pograć w pierwszej lidze. No i myślę, że w miarę jakoś dobrze mi to wychodziło. No w końcówce sezonu tam byłem parę razy, akurat usiadłem na ławce i może nie do końca jakoś udanie tą rundę zakończyłem, no ale podsumowując całą, to nie było tak źle.
Kibice Polonii wiedzą, że możesz grać jako obrońca, też w pomocy i nawet w ataku. To powiedz w takim razie, gdzie ty sam czujesz się najlepiej?
Nie, z tym atakiem to przesada trochę. Tam raz trener Stokowiec w Młodej Ekstraklasie mnie wystawił, bo żaden napastnik nie był zdolny, no a akurat tam mi wyszedł mecz i naprawdę dobrze mi się grało, ale zagrałem bodajże tylko raz chyba w ataku. A tak to głównie grywam w obronie, czasami w środku pomocy.
Jak byś mógł ocenić Polonię Warszawa po rundzie jesiennej, bo na pewno śledziłeś rozgrywki Ekstraklasy, to dla ciebie było zaskoczenie na plus, ta dobra forma drużyny i trzecie miejsce na koniec rundy?
No jasne, trzecie miejsce to jest naprawdę, naprawdę nie spodziewałem się tego po Polonii, bo myślałem, że nie oszukujmy się, wszyscy mówili, że będą bronić się przed spadkiem, ale taka lokata, no, zaskoczenie duże i miłe na pewno dla mnie też.